Witajcie moi kochani, dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film taki z dzisiejszego mojego dnia. Nic w zasadzie się nie działo, ale może Was zaciekawi. Zapraszam.
No rano no to szybciutko kawusia. No zobaczcie w jakim kubku świątecznym, no ale nieważne, jest duży, także kawusia. No witam Was już y, później. Y, tutaj, no widzicie, już maseczek niby nie musimy nosić, natomiast ja mam maseczkę ze względu na to, że po prostu y, jestem w przychodni. Y, mam dzisiaj rehabilitację na łokieć tenisisty i po prostu no muszę być w maseczce. Yy, tak tu się Wam nagrywam. Yy, chciałabym Was bardzo serdecznie pozdrowić. No, na tą rehabilitację czekałam od marca. Mamy czerwiec, także no troszkę się naczekałam. No już jestem po. Miałam właśnie yy, cztery jakieś różne zabiegi na tę rękę. No zobaczymy, czy to coś pomoże. Yy, tutaj właśnie już idę na przystanek, wstąpię po drodze do Biedronki, do Spara, zrobię Wam później yy, haul zakupowy. A na koniec możecie zobaczyć moje próby <laughs> nagrywania do kamery swojej twarzy. No, śmieszne to trochę było, ale jeżeli macie chęć się pośmiać, to zapraszam na koniec filmiku. Do obejrzenia.
Witajcie moi kochani. Właśnie byłam na zakupach i byłam na zakupach w Biedronce oraz w Sparze. W Biedronce zrobiłam takie tam małe zakupy, takie na szybko, szybko. No i jeszcze podeszłam do Spara, żeby tam jeszcze coś dokupić. Także pokażę Wam tutaj te moje zakupy. Tu oczywiście piję wodę. No, bo muszę się przestawić troszeczkę na to picie wody, ponieważ no, u mnie to bardzo, bardzo cienko idzie z tą wodą. Także tyle, tak słowem wstępu i pokazuję Wam, co kupiłam w Biedronce. I teraz tak, kupiłam tutaj ogóreczki, cebulka, tutaj mamy pomidorki, następny barszcz ukraiński, jedna i druga paczuszka i chyba ugotuję jutro zupkę. Następnie cukier puder, no tak, zawsze się tam przyda. Kupiłam taką salami paprykową, nie wiem, czy ją jedliście, czy nie.
No zobaczymy. Następnie kupiłam y, kołduny. Też pierwszy raz je mam. Tak na szybko, może mojemu Dawidowi je ugotuję. Może jutro, bo dzisiaj już poszedł y, na uczelnię. On teraz biedak biega po tej uczelni, rano biegnie, przychodzi do domu, ma kolejne jakieś y, wykłady tutaj y, online, później znowu leci na uczelnię, bo on teraz licencjat robi, a on studiuje biotechnologię, czyli tam wiecie, z tymi D N A, nie D N A, tam bada i on tą pracę licencjacką pisze na podstawie badań, które tam wykonuje na tej uczelni. Też tam jeździ, bo coś tam zaczyna robić, jakieś tam preparaty czy coś. Później po jakimś czasie patrzy, czy one się udały, czy się nie uda-, nie udało. On jakieś tam, ja kompletnie nie wiem, o co chodzi z tym, co on tam mówi, bo on tam wyciąga z czegoś D N A, coś tam, no trudno mi jest powiedzieć, nie znam się na tym, także nie mówię. No a że pracę pisze właśnie na podstawie swoich badań, no to musi latać na tą, na tę uczelnię w tej z powrotem, no ale już niedługo pewnie będzie kończył, no ale to tak obok tych, obok tych zakupów, nie? Tutaj kupiłam też te bondi, no to tak dla Dawida, on czasami ma tej nauki tyle, no tak wiecie, trochę słodyczy dla, dla rozweselenia. <laughs> Tutaj jeszcze bułeczki kajzerki, dziesięć sztuk. Następnie bonitki karmelowe z orzeszkami. Ja uwielbiam je, uwielbiam. Czasami je kupuję, rzadko kiedy, ale no pycha, bardzo je lubię. E, oczywiście mleczko, bo bez mleczka to by się nie obyło u mnie w domu. No ja jakoś powiem Wam szczerze, że kupiłam kiedyś te mleczka, te, te roślinne napoje, natomiast powiem Wam szczerze, że no, no mi nie podchodzą, nie podchodzą, nie lubię. Ja zresztą kawy to nie piję prawie w ogóle. Jak mam inkę, to piję inkę, jak nie, no to wypiję kawę, ale to kawę, wsypuję tej kawy taką łyżeczkę, taką troszeczkę większą łyżeczkę i to zalewam trochę wodą i resztę dopełniam mlekiem, także ta moja kawa to jest taka kawa, bo kawa. No i jeszcze to jest ta rozpuszczalna, taka smakowa, co kupuję Także ja jestem taki kawosz, no ale no muszę mieć ze zwykłym mlekiem. Kupiłam te brefy do toalety. Były bar-, bardzo fajna cena, bo tu są cztery sztuki i one kosztowały jedenaście złotych chyba, albo jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no coś, coś koło tego. Także fajnie, odłożę je tutaj na bok, bo one tak intensywnie pachną, że masakra. I wiecie co, dzi-, dzisiaj była taka promocja na tekstylia, obuwie, odzież, torebki, jeżeli jak się kupi minimum dwie rzeczy, to na jedną i na drugą jest pięćdziesiąt procent taniej. I wiecie co, ja kupiłam takie skarpetki, zwykłe skarpetki. Dobrze, kochani, wróciłam ponownie, bo po prostu <laughs> telefon mi się wyłączył, bateria mi się wyładowała, no i tak niestety wyszło, także już tutaj sobie troszeczkę uprzątnęłam i to tylko chyba na koń-, chyba, yy, na końcu mówiłam o tych skarpetkach, nie? Że tutaj są po trzy pary, mam takie stopki i takie bardziej troszeczkę wyższe. To są tego, o, i yy, piętnaście złotych dałam za te dwa trójpaki, także myślę, że świetna cena. Wychodzi dwa pięćdziesiąt za parę, no to, to chyba taniej nawet niż w Pepco. <laughs> Także, no, także fajnie. I to by było tyle, jeżeli chodzi o zakupy z Biedronki. I teraz Wam pokażę zakupy ze Spara. Już tutaj sobie wcześniej uprzątnęłam, zanim się troszeczkę bateria podładowała. Także pokazuję Wam dalej. Tutaj mam jajeczka, następnie twaróg wiejski chudy, orzeszki ziemne w karmelu. Ja uwielbiam te orzeszki, jak są właśnie te w miodzie, to tak średnio, ale te w karmelu. Hmm. No uwielbiam, co zrobić. Tutaj papier życia yy, sparowy, rumiankowy. Patrzę, czy się nagrywa, bo wcześniej mi się właśnie też nie nagrywało. Yy, tutaj jest kawa Dallmayr. Tutaj jest yy, śledzik i Scotch Bonnet Super Fish. To są, pierwszy raz je mam. Ko-, y, krojone, marynowane filety ze śledzia bez skóry z przyprawą Scotch Bonnet w oleju. Nie wiem, nie jadłam wcześniej, także no zobaczymy. Tutaj mam, oj, ale by mi spadło. Tu mam pięknego po-, pora. Wiecie co? Był ten por był w bardzo fajnej cenie, bo był za sztukę złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli super.
Tu mam taki miks sałat. Ja ostatnimi czasy właśnie robię te miksy sałat, pomidorki, ogórki, jakieś tam warzywa, rzodkiewka i do tego serek wiejski, przyprawy pyszne. Kiedyś nie kupowałam tych sałat takich mytych, ale teraz kupuję, ale i takie dodatkowo przemywam, bo jakoś nie wierzę temu myciu. Także zresztą była tam jeszcze jakieś, były jakieś afery o jakichś bakteriach w tych mytych właśnie sałatach, także ja każdą sałatę przemywam. No jemy to na surowo, więc sałatę, szpinaki, wszystko przemywam dość dokładnie. Szpinak baby. Następnie mam kisiel malinowy, galaretka smak arbuza. Tutaj oczywiście te moje super pyszne buraczki. Bardzo dobre są te buraczki. One są gotowane na parze. Są pyszne, słodkie, młodziutkie buraczki. Kisiel pomarańczowy, brzoskwiniowy. Niestety są z cukrem, ale no są fajne smaki. I tyle. Budyń smak słony karmel. Następnie jeszcze raz, znaczy nie, roszponka. Roszponkę mam jedną. Tu jest kisiel jeszcze poziomkowy i galaretka smak lemoniada ananasowa. Miałam je już kiedyś, były bardzo dobre. Żelatyna, to są już zakupy ze Spara. Nie wiem, czy mówiłam. Śmietanka osiemnastka. Oczywiście siemię lniane. No, musiała zamówić przez internet jakieś te siemię lniane, to myślę, że byłoby yy, tańsze po prostu. Tutaj jeszcze jest budyń o smaku krówki. Kolejny szpinak baby. Wezmę te szpinaki chyba i te. O, Jezu, bym zbiła tę kawę i by było. A nie było aż o takiej promocji. <laughs> Serek wiejski. Czaruś, deser ryżowy, to dla mojego Dawidka. Mleczko półtorej procent. Wzięłam jedno, no bo nie chciałam się dźwigać. Była promocja za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Serek wiejski kolejny. Tutaj wzięłam, kupiłam znowu te y, serki pleśniowe na grilla. Bardzo dobre, posmakowały mi. Y, co tutaj jeszcze mam? Jeszcze tutaj mam, o, troszeczkę ziemniaczków. Cztery małe cebulki. O, serek Złoty Mazur. Kupuję zazwyczaj te dziurate, ale <laughs> jak się śmieję, dziurate, nie z tymi dziurami, ale niestety No były wszystkie takie drogie, a to była promocja za dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt, no to go zabrałam. Następnie jest jeden jeszcze serek wiejski lekki. I czy coś tu jeszcze mam? A, bagietka. Bagietka. Czekajcie, mi się tu znowu tylko tak lekko podładowałam ten telefon. Tu lek, taka bagietka zwykła, yy, paryska. A, bym zapomniała, to już wszystko chyba wyłożyłam. To już by były wszystkie zakupy. W sumie ich dużo nie było, a troszeczkę za nie zapłaciłam niestety. No ale to jak każdy. Teraz wiecie co, sobie przypomniałam, że jeszcze byłam w Rossmannie, bo tutaj na dnie torby mam po prostu te rossmanowe rzeczy. Ale to tylko tak leciałam i kupiłam tylko parę rzeczy. W zasadzie zobaczyłam, że jest w promocji suchy szampon Isana. Ja nie używam za bardzo suchych szamponów, natomiast moje włosy się tak przetłuszczają, że muszę codziennie też sam szampony, muszę codziennie umyć włosy. I czasami w sobotę, jak mam iść tylko po zakupy, to mi się po prostu tak nie chce myć tej głowy z samego rana. Więc stwierdziłam, że kupię suchy szampon i może mi się sprawdzi, a była promocja z dziewięć dziewięćdziesiąt, yy, chyba dziewięć na siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dwa złote promocji. A Batiste chyba były po osiemnaście, dziewiętnaście czy jakoś tak. No ja miałam jeden raz suchy szampon, to miałam ten Batiste i byłam wtedy z niego zadowolona. No zobaczymy. No i wiecie co, i na wyprzedażach było coś takiego, taki haczyk samoprzylepny. O, widzicie, taki samoprzylepny, na pewno go gdzieś tam przylepię. <laughs> Tak, widzicie, imituje marmur. Także on kosztował dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a chyba pierwotnie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i takie kupiłam widelczyki drewniane, sto procent kompostowalny, przyjazny dla środowiska. I wie, wiecie co, one były chyba też tam z dziesięciu czy z dziewięciu na dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest dwadzieścia sztuk. Czasami nawet, wiecie co, przełożyć mięso czy coś tam na patelni, mam kiełbaskę i przekładam to zwykłymi widelcami i muszę tak ostrożnie robić, żeby w tej patelni nie porysować po prostu. Dlatego myślę, że tutaj to się przyda. Nie wiem, dzisiaj to się chyba wykończę, <laughs> ponieważ znowu mi się wyłączył ten telefon. Nie wiem, zakończyłam chyba na tych y, widelczykach. Do czegoś na pewno je wykorzystam za trzy złote. To się opłacało. Ja bardzo Was serdecznie y, pozdrawiam. Bardzo dziękuję za to, że oglądacie moje filmiki. Jeżeli dotrwaliście tutaj do końca, to ja się bardzo cieszę. Natomiast y, dziękuję wszystkim. Wszystkim dziękuję za oglądanie. Nawet jeżeli poświęcicie mi parę minut, żeby wejść, nie wiem, skomentować czy y, dać łapkę, to bardzo, bardzo się cieszę, bo wiadomo, że No, czasu jest mało, ludzi i filmików jest sporo, także no, trzeba to jakoś y, podzielić. Także ja dziękuję za, za choćby każdą, za każdą minutę tak naprawdę poświęconą na moje filmy, na moje tutaj gadanie. I bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Naprawdę jestem bardzo szczęśliwa, że, że chcecie coś nie coś tam u mnie obejrzeć, że jesteście tak sympatyczni, mili i w ogóle. Wiecie co, tutaj zobaczcie, takiego pieniążka sobie przesadziłam do takiej małej yy, doniczuszki. Sobie go tutaj wsadziłam. No zobaczcie, jaki śliczny, nie? Bardzo ładny. Także tego pieniążka mam i wiecie co? O, a tutaj mi rosną, o, cytrynki. <laughs> Także takie malutkie, ale no coś tam rosną. W każdym razie ja to nie mam jakoś specjalnie ręki do kwiatów. No dobrze, zakończę już ten film. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, to poproszę o subskrypcję, łapeczkę w górę, w dół, <laughs> jeżeli się nie podobało. Ale dziękuję naprawdę za wszystko, za, za te miłe słowa, komentarze. Bardzo dziękuję i pozdrawiam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Pa!
A tutaj, moi kochani, możecie się pośmiać troszeczkę ze mnie, z tych moich prób. O, tutaj włosy sobie zaczesuję, miny robię. <laughs> Śmiesznie, zabawne to jest, ale postanowiłam Wam pokazać, żebyście też się troszeczkę mogli pośmiać, co tam. Nawet z samego siebie można się czasami pośmiać. Dziękuję Wam bardzo za wszystko, pozdrawiam serdecznie i proszę o subskrypcję. Pa!